Dzień dobry. <laughs> Cześć, cześć, albo dzień dobry.
No bo
Powiedziałem dzień dobry. Ujęcie numer 2.
zawsze jest cześć kochani, albo na przykład kochani.
Wszyscy mówią zawsze kochani. No to przecież tam on mówi, ten gościu, nie?
Mhm.
On wytłumaczył, zwróćcie uwagę, co robią wszyscy youtuberzy. I każdy jeden wstępnie. Cześć kochani.
Cześć kochani! Cześć kochani!
Dzień dobry kochani, kochani, kochani. Ja nie wierzę, każdy jeden używa słowa kochani.
Tak, tak było, no. No, a naprawdę, kurczę, no ciekawe czemu.
Skoro wszyscy youtuberzy wrzucają cześć kochani, to my będziemy inni i zrobimy po swojemu. W takim razie, cześć kochani!
Cześć kochani!
<laughs> Słuchajcie, czas na ankiety. Dzisiaj akurat mam ze sobą Kowala, bo nagrywaliśmy i jedliśmy...
<laughs> Konala?
Kowala powiedziałem.
Powiedziałeś konala.
<laughs> Konala? 10 pytań tym razem było, fajnie, spodobało wam się, dużo lajków, bardzo się cieszę. Myślałem, że zrobicie to co najmniej w parę dni, a tak szybko to zrobiliście, że musiałem nagrać, bo obiecałem kolejne ankiety.
Tak jest.
Zrobiłem screeny, wiem ile osób udzieliło odpowiedzi, jaka odpowiedź przeważała, więc tym razem przechodzimy właśnie do tego i wam będę po kolei mówił, jakie było pytanie. Tu się pojawi tablica z pytaniem, ja zadaję pytanie, wyrażę swoją opinię, Kowal wyraża swoją, ewentualnie wymienimy się swoimi poglądami. Lecimy. Uwaga, uwaga. Pierwsze pytanie. Czy uważasz, że wychowanie dzieci w większości bierze się z domu, czy środowiska, w którym się przebywa na co dzień? Szkoła na przykład, podwórko i tak dalej. Większość ankietowanych była za w domu. W domu, naszym zdaniem, większości ludzi wychowuje się większość dzieci. 40% to jest szkoła i podwórko. Jak ty uważasz?
Nie wiem, czekaj.
Dziękujemy za zdanie.
<laughs>
<laughs>
Ja uważam, że na pierwszym etapie życia jednak ten dom, ale wiesz, jakby zastanawiam się zawsze nad tym, czy to, czego się uczymy będąc dziećmi, czy faktycznie jako dorośli ludzie, wiesz, potrafimy to wykorzystywać, w sensie, czy to gdzieś podświadomie w nas siedzi, ta zdobyta wiedza.
Drugie pytanie.
<laughs>
<laughs> Jak jechaliśmy, powiedziałeś, że twoim zdaniem raczej szkoła, podwórko, ja powiedziałem, że ja zaznaczyłem w domu. Ale z drugiej strony, jak wymieniliśmy się swoimi poglądami, to stwierdziliśmy, że w sumie ciężko jest to określić, bo jest to bardzo trudne pytanie.
Tak, bo to jest dosyć... Tak, tak, dokładnie. Znaczy, na pewno pewnych zasad uczysz się w domu, nie? Takich, wiesz, podstaw jakichś życia.
Dokładnie. Nie, jak się zachować w odpowiednich sytuacjach i tak dalej.
Dokładnie, dokładnie. Szacunku do ludzi, do jakichś zawodów.
Tak, a jeżeli z czasem my później nagle, jako nastolatki, wszyscy się często buntują, nagle jest taki okres, gdzie jest dużo płaczu, krzyku, nie wiem, ucieczek z domu, nie u każdego, ale często tak jest.
Tak.
A jeżeli chodzi o ilość osób, która udzieliła odpowiedzi na to pytanie, 2789 osób powiedziało, że w domu. 1821 osób powiedziało, że szkoła, podwórko.
Czyli dom. Mhm.
I się okazuje, że no, wszyscy myślimy, że bardziej domu. Myślę, że przewaga jest dom i druga część to jest podwórko, dokładnie.
Generalnie tak.
No, czy się zgadzamy.
Generalnie tak, no.
Drugie pytanie. Dostajesz bilety na 2 tygodnie za free. Co wybierasz? Nowy Jork czy Karaiby?
Nowy Jork.
O, to w takim razie Kowa by wybrał Nowy Jork, ja bym wziął pewnie Karaiby, aczkolwiek też się zastanawiałem, dlatego że Nowy Jork bardzo bym chciał zwiedzić. Skoro mam za free, a wiem, że też by mogło być drogo, to stwierdziłem, że czemu nie, bo nigdy nie byłem w Stanach i dlaczego nie.
Dokładnie. Dokładnie.
Ale ludzie jak wybierali, to ha! Pozdrawiam pana Roberta Biedronia, który widział oczywiście moje ankiety, bo widzę jego miniaturkę tutaj, który też zaglądał.
A też widzę, a faktycznie, no miło.
<laughs> Miło, miło, że również pan przegląda moje ankiety. Znaczy ty, Robercie, bo mówiłeś, że jesteśmy na ty.
<laughs> Tak, jak najbardziej pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, Robert, zresztą nie wiem, pamiętasz, niedawno się widzieliśmy.
Tak, było super.
<laughs> Okej. <clears throat> 63% osób Karaiby, 37 ankietowanych wzięło Nowy Jork. W liczbach, dokładnie, bo chcą się opalać, ponad 3000 osób.
Czyli jednak ludzie wybierają słońce, widzisz.
Prawie 3100 osób Karaiby i ponad 1800 Nowy Jork, nie?
Mhm, mhm. Mhm.
No to dużo była przewaga już.
No widzisz, i tutaj już jakby udzieliło więcej osób odpowiedzi, bo to pytanie jest prostsze.
Słuchajcie, wyszło, że na to pytanie, tak jak ty powiedziałeś przed chwilą, 300 osób więcej udzieliło odpowiedzi, bo pierwsze pytanie jednak jest dość trudne.
No około 300 osób więcej jednak odpowiedziało. Znaczy, tak skłania do myślenia, jest to takie obszerne, nie?
Tak, i niektórzy to pominęli po prostu.
Tak.
Pytanie trzecie. Żywe kolory czy czerń i biel? Ja kolory. Ja zawsze byłem miłośnikiem kolorów.
No ja wolę zdecydowanie, żeby też.
Niektórzy pisali do mnie prywatne wiadomości z zapytaniem, ale o co chodzi? Czy ciuchy, czy naturę, czy coś?
No to jest obszernie trzeba na to spojrzeć, dokładnie.
Ale to ogólnie, dokładnie, tak trzeba, tak ty mówisz, to trzeba wziąć.
Co lubisz widzieć?
74% wzięło czerń i biel, a tylko 26% kolory.
Mhm. Ciekawe.
Beka, jesteśmy w tej mniejszości, nie?
No.
A jeżeli chodzi o ilość osób, to wyszło... Tutaj udzieliło jeszcze więcej ludzi odpowiedzi. Mamy 3681 osób na black and white, a 1280 na kolory tylko. Czwarte pytanie. A to takie w sumie krótkie pytanie, bo tu taka polityka wlazła. Ja się zapytałem, Unia Europejska, jesteś na tak czy na nie?
No właśnie.
Uważam, że tak, bo nam to dużo pomaga i daje.
Ja jestem tego samego zdania.
No właśnie, więc nie wchodzimy w politykę. Większość jest na tak. Większość z nas, Polaków, mówi, że tak.
Spora większość, 76%.
76% jest za Unią Europejską, więc się zgadzamy tutaj.
Mhm.
Natomiast 24% mówi, że nie.
O ja.
3216 osób powiedziało tak, 1010 nie. Znowu mniej niż na tamte inne pytania.
Nieźle. No.
O 700 osób mniej niż na poprzednie pytanie.
Mhm. No tak.
Kolejne pytanie. Sam nie wiem, skąd mi się oczywiście niektóre pytania biorą.
No.
Kiedy według ciebie zaczyna się noc?
Mhm.
Między 22 a północą w tym okresie, czy dopiero między północą a drugą?
Mhm. Północą a drugą, no ale ja jestem raczej taką osobą, która siedzi po nocach, ale...
Tryb życia mamy zupełnie inny niż większość ludzi, nie? Bo wielu ludzi pracuje w ciągu dnia, a my potrafimy w ciągu dnia, że powiem, spać, a pracować po nocach, nie?
Tak, dokładnie. Tak.
56% osób powiedziało, że między północą a drugą jest dla nich noc, a inni powiedzieli, że między 22 a północą.
Tak.
I prywatne osoby pisały do mnie, ale to zależy, czy Kiedy masz dzieci, czy kiedy nie masz dzieci?
Mhm.
Bo dziewczyny się odnoszą do tego, że wiesz, idą szybko spać.
No tak. Tak, dokładnie.
21 i lecą spać już z dzieckiem.
Wiadomo, wiadomo.
O! <laughs> Tutaj mnie rozwalił jeden typek, zaraz wam pokażę, co on do mnie napisał. Pytanie szóste. Czy wierzysz w istnienie istot pozaziemskich? Nie pytam o bogów, tylko o potocznie zwane UFO.
Tak.
Czy gdzieś jeszcze jest życie?
Tak, tak uważam.
Ja też tak uważam. Wszechświat jest tak ogromny, że i tak nie jesteśmy tego w stanie za naszego życia na pewno nawet ogarnąć. Twierdzę, że też tak, gdzieś wierzę, że to jest, bo my jesteśmy taką małą podobno rodzynką w tym kosmosie, że i tak nas nie widać, nie?
Tak, dokładnie, no.
Czyli też się zgadzasz raz tym.
Tak, zdecydowanie.
Okej. 60% ludzi mówi, że tak, wierzy w istnienie istot pozaziemskich, 40% na nie. I było to osób, 2800 ponad osób powiedziało, że tak, 1900, że nie. Lecimy na kolejne pytanie. Pytania intymne, troszkę niebezpieczne, bo się śmiałem w cudzysłowie, że to jest niebezpiecznie. My nie możemy odpowiedzieć na to pytanie. Nie powiemy, nikt nie będzie wiedział, ale powiemy inaczej.
Tak, tak.
Intymnie, niebezpiecznie. Czy ukrywasz celowo jakiekolwiek intymne przygody, zboczenia przed partnerem lub partnerką? Czy nie chcesz się podzielić, wstydzisz się, boisz, nieważne.
Mhm.
I co? Nie mówisz czegoś drugiej połówce? 63% nie. Nie mam czego ukrywać. Natomiast 37% odpowiedziało, że tak.
Ej, faktycznie.
2700 osób powiedziało, że nie. Ale 1620 powiedziało, że tak, mam tajemnicę. Ciekawe, co kto ukrywa i co miał na myśli.
Nie?
Czy coś...
Mhm. I to jest w ogóle, wiesz, ciężki taki temat, bo oprócz tego, co wypada i gdzieś tam ludzie się raczej kierują tym, co wypada i wiesz, rozumem, to jednak jest taki instynkt, nie?
Mhm. Mhm.
Wiesz, i ten właśnie instynkt jest zgubny.
Dokładnie. No ja wychodzę z założenia krótko. Nie będę mówił to o szczegółach, bo sam mam pewne rzeczy, o których na przykład nie wiem, czy tobie na przykład nie jest moim partnerem, ale kumplem, przyjacielem, któremu nie powiedziałem czegoś celowo lub niecelowo, ale uważam, wszystko jest dla ludzi, co w żaden sposób nie zmusza drugiej osoby do czegoś.
Mhm. No, tak, ja też uważam, że może warto na przykład porozmawiać, nie wiem, jeżeli ktoś ma jakieś marzenie na przykład, wiesz, ale strasznie się boi, bo nie wypada. No, tak, no.
Bo wiem, do czego dążysz, nie? Wiesz, co ja robiłem? Ja, znaczy nieraz ja z ludźmi piszę na tematy tak seksualne, ty też mi mówisz, że z ludźmi piszesz, bo lubimy takie rzeczy robić, na pewno wy też to robicie czasami, ale miałem kiedyś coś takiego, że pisały mi, powiedzmy, jakieś moje obserwatorki, że mają jakiegoś swojego partnera, podzieliły się ze mną daną informacją intymną, a z nim nie.
Mhm. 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 A z nim nie.
I powiedziały, ja się boję jemu takie coś powiedzieć, ja się ucieszyłem, bo widać, jakieś zaufanie wzbudziłem, bardzo fajnie, dlatego nie chciałem.
Shit. Ale tak jest, że nieraz łatwiej się wygadać obcej osobie niż bliskiemu.
Komuś obcemu, no. To jest bardzo ciekawe. Czasami warto rozmawiać, a jeżeli coś się zepsuje, życie się nie kończy. Życie dalej trwa. A ja dla was tu jestem i Kowal też. Pytanie ósme. Znowu ze strefy intymnej. I to było pytanie po prostu, czy oglądasz czasami, czy to jest często, raz na jakiś czas, albo bardzo rzadko, ale oglądasz porno, czy nie?
Mhm. Mhm.
Czyli kompletnie nic, zero. Ja tak, oglądam. Oglądasz.
To jest intymne pytanie.
No. <laughs> Myślałem, że on powiedział tak.
No tak, no.
No, 58% tylko powiedziało, że tak, aż 42% powiedziało, że nie.
Mhm. Mhm.
I tutaj później dostawałem prywatne wiadomości od ludzi, że ci, co powiedzieli, że nie, na pewno oglądają, tylko się boją do tego przyznać i tak dalej, nie?
Mhm.
A ja powiedziałem tylko pytanie, dlaczego oni się boją przyznać, skoro to są anonimowe ankiety. Na to pytanie łącznie odpowiedziało też ponad 4000 osób.
Sporo ludzi. No.
Fajnie, jest dobra frekwencja. 2408 osób na tak, 1770 na nie. Większość ogląda. Później, jak ja opublikowałem na Instastories informację o tym, że ktoś napisał, że ci, co nie oglądają, na pewno oglądają, tylko ściemniają, bo się wstydzą. Ja to napisałem i dostałem prywatne wiadomości. Napisały do mnie osoby, dlaczego nie oglądają porno. I pisały takie przypadki jak... Słuchaj, co twoja mama napisała. <laughs> Niektórzy tego nie potrzebują, jeśli są w związku. To jak ja jestem w związku teraz obecnie, to znaczy, że co mi jest źle z moją Anią, dlatego ja oglądam porno. Niektórzy nawet uważają, że to jest zdrada, bo oglądasz porno zwykle po to, żeby ewentualnie się masturbować.
Właśnie.
Masturbacja jest dla ludzi. Niektórzy mówią o tym otwarcie, niektórzy nie. Ale...
Ale to jest taka chyba też ciekawość ludzka, wiesz. I na przykład ktoś, kto nie rozmawia ze swoim partnerem, kto zaznaczył, że coś ukrywa na przykład, no to może na przykład lubi oglądać porno z danej kategorii albo jak...
Mhm. Tak. Ja chciałem tylko powiedzieć, że w każdym związku, no znowu, ludzie mają różne podejścia, nie? Natomiast ja zawsze uważam, że masturbacja a seks to są zupełnie inne rzeczy i inne doznania przede wszystkim.
Mhm.
I tak jak ktoś napisał, że niektórzy potrzebują tego, niektórzy tego nie potrzebują. Owszem, bo znam ludzi, którzy mówią, że nigdy tego nie robili, nie mieli takiej potrzeby, albo nie potrafią tego robić, nie?
Mhm, mhm.
Dosłownie, mówili, że nie potrafią. No i okej, nie ma sprawy. Bo ja uważam, że nie można tego w żaden sposób łączyć, bo to jest takie wrzucanie wszystkich do jednego worka. Jeżeli ktoś ogląda porno, to znaczy, że jest nieszczęśliwy w swoim związku.
No mi się to też nie klei.
Znowu, dziewczyna napisała. Ja tam uważam, że nie każdy ogląda, zwłaszcza ci, którzy mają udane życie seksualne w realu. Nie każdy potrzebuje porno do szczęścia. Oglądałam jeden, jedyny raz w życiu, w dniu moich 18 urodzin. I nie przypadło mi do gustu, choć obejrzałam cały.
Na 18.
Nie wiem, nie znam się przecież na tym gatunku. Nie podobał mi się sposób podchodzenia do seksu i uprzedmiotawiania kobiety do roli zaspokajacza męskich potrzeb.
Jest też ogromna różnorodność. Ona widziała, nie wiem, łysego z Brazzers, tak?
Dokładnie, widziałeś jeden film, a pamiętajcie, wiesz, jakie są różnorodne filmy, znajdziesz wszystko w internecie, czego nie potrzebujesz.
No. Niesamowicie, no.
Jeżeli facet ma jakiś fetysz, tak się śmiałeś, stóp, to może znajdzie sobie o stopa. Jeżeli inny facet, nie wiem, lubi łyse kobiety, znajdzie łyse kobiety. Jeżeli ktoś lubi ostro, nie, to ogląda ostro. A jeżeli ktoś lubi coś amatorskiego, znajdziesz amatorskiego, znajdziesz wszystko.
Tak.
Dlatego to nie jest tak, że wszyscy myślą od razu, że jest tylko łysy z Brazzers, są sztuczne blondyny z cyckami tu napompowanymi większe niż głowy. No tutaj tylko przykład taki, że każdy pisze to samo. Ci, którzy nie oglądają, piszą cały czas ten sam deseń. Ja nie muszę oglądać porno, bo mój facet potrafi sprawić, że mi niczego nie brakuje. Uuuu.
Wiesz, jakby no...
<laughs> Taki diss po nas, wiesz, że my oglądamy, bo my jesteśmy za słabi.
No jo, dokładnie.
<laughs> Nie, albo o, nie jara mnie oglądanie osób, które są mi obce i do których nie mam żadnych uczuć. Nie wiem, może jesteśmy dziwni, ale znam wiele osób, którzy nie czują potrzeby oglądania pornoli. Nie jesteście dziwni, jesteście normalni. My jesteśmy normalni, wy też, bo każdy lubi coś innego i każdy chce coś innego.
Tak, dokładnie.
Tylko trzeba to uszanować i zrozumieć drugą osobę.
Mhm.
Ja ciebie rozumiem i mam nadzieję, że ty mnie też. Lecimy dalej, dwa ostatnie pytania, takie już lightowe. Słuchajcie, pytanie dziewiąte było. Czy zgadzasz się z takim <laughs> stereotypem, który panuje ogólnie, iż w takich starych markach i modelach samochodowych typu Golf, BMW, czy tam Honda Civic na przykład, nie? Jeżdżą głównie takie wieśniaki i buraki?
Nie.
Ja też w sumie uważam, że nie do końca, ale ja zaznaczyłem, że tak.
Ja też zaznaczyłem, że tak.
No właśnie, bo tak.
<laughs>
Nie chcę nikogo wrzucać do jednego wora, bo moi znajomi też jeżdżą golfami, są zajebistymi ludźmi, ale najczęściej jak oglądam te polskie drogi na YouTube i tak dalej, wszyscy, którzy coś spierdolą.
No. Tak.
To są młode osoby i najczęściej, w ogóle, o tak, jak mamy statystyki, często przecież mówią, nie?
W BM-kach najczęściej takich...
Najczęściej wypadki powodują młodzi ludzie. A ci młodzi ludzie oczywiście nie stać ich od razu na jakieś super nowe fury i jeżdżą tymi.
Mhm. Dokładnie, tak.
Dlatego się śmieję, że to na tej zasadzie wychodzi, że to te samochody się rozbijają, bo one są tańsze, mają swoje lata. No tak jest, dokładnie.
Mimochodem tak naprawdę. Mhm.
Ale dlatego ja twierdzę, że tak, coś w tym jest, nie?
Ja też tak jednak.
No ale dobra, lecimy dalej, bo 70% powiedziało, że nie.
Ale ogólnie nie. Ja też jestem za tym, że nie. Jakby nie utożsamiam tych samochodów.
Bo nie wrzucam wszystkich do jednego worka, to nie jest tak, że jadę ulicą, o jedzie Golf, to na pewno jest jakiś burak. No kurde, to jest bez sensu, nie?
No, dokładnie.
Tak nie jest. 3100 powiedziało nie, 1300, że tak. Czyli dość dużo ludzi zgadza się z takimi teraz stereotypami właśnie.
Mhm. Mhm.
Ostatnie pytanie, szybko kończymy. Dziesiąte, zrobiłem dla was tym razem 10 pytań, tak jak prosiliście. Lody włoskie, jakieś klasyczne, gałki jakbyś zamówił czy cokolwiek.
Tak.
Czy wolisz te takie wodne typu kaktus na przykład?
Wodne. Wodne, kaktus to najlepszy lód.
Ja też zdecydowanie zaznaczyłem, bo ja lubię te. Ja zawsze biorę kaktusy albo jakieś inne, lubię te właśnie wodne, są bardziej takie, no z sokami, nie?
Ja uwielbiam tak samo.
No są słodkie.
No, no.
Ale większość ludzi właśnie ja się podejrzewałem, że będzie wolała te drugie i tak jest. 73% na klasycznymi wodami, <laughs> lodami, a 27% woli takie te wodne.
Dużo. To ciekawe.
A ja to wiedziałem, bo zawsze są te kolejki do tych, u nas na morze mieszkają, to już w ogóle wiesz latem jak to wygląda, to wszystkie zawsze te włoskie zamawiają, albo te gałki cały czas chodzą po to.
Mhm. Tak, to widać, no. To fakt.
3405 osób woli włoskie klasyczne, a 1280 woli te wodne, wodniste napisałem.
Ładne.
Kolejne ankiety wkrótce. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Dajcie, napiszcie cokolwiek, jeżeli macie jakieś swoje opinie, zdanie na dane pytanie. Napiszcie to w komentarzu. Jak każde pytanie, jak mówiłem wcześniej, czytam. Zawsze na każde pytanie chętnie udzielę odpowiedzi. Możemy porozmawiać, podyskutować, a lajki pod tym filmem są mile widziane, bo tak jak wcześniej ja powiedziałem, bo niestety nie jestem znanym youtuberem. Kowal jest moim przyjacielem i też mówi, że nie jest znanym youtuberem, <laughs> więc my nie zbieramy jakoś dużo lajków.
<laughs> Nie ukrywam tego przed tobą, wiesz, możesz ankietę poprowadzić.
<laughs> Ostatnio poprosiłem o 111 lajków i zrobiliście to tam od razu w chwilę, chyba nad godzina nie minęła. Więc jeżeli chcecie, chętnie nagram, wymyślę znowu jakieś ciekawe pytania. Zresztą właśnie, obserwujcie mnie na Instagramie, tutaj macie mój Instagram. O, jestem tu u góry, tu niżej macie Kowala, gdybyście chcieli zajrzeć do Kowala, bo Kowal jest filmowcem i fotografem, zajmujemy się tej branży, tej samej branży jesteśmy. Zobaczcie sobie nasze Instagramy, a u mnie, jeżeli chcecie, to będziecie mogli oglądać te ankiety. Dajcie mi znać, czy chcecie. Jeżeli chcecie, łapka w górę. Tym razem jak będzie 222 lajki, to robimy kolejne ankiety.
I tak będzie rosło?
No tak będę robił cały czas. No, nie wiem właśnie.
Myślisz, że uzbierasz 300?
222 lajki. Robię kolejne ankiety, a na Instagramie możecie wszystko zobaczyć. Wszystko?
Wszystko.
Wszystko. Tym razem Kowal będzie się z wami żegnał. Czekam na to, aż on się z wami pożegna.
Żegnajcie, kochani. <laughs>